Witam, pewnie zastanawiacie się, co tutaj robię. Otóż ktoś tam leży na kajmanach z jajami do góry. To znaczy ciężko pracuje. A ja dzisiaj go zastąpię. Gdyż jest bardzo zajęty. O, składy na mecz już są. Nie, nie tylko nie Perin. To źle się skończy.
Hamburger.
Wow, to było szybkie. Znowu to samo, to te same uczucie, jak ktoś co miesiąc mówi, że zapłaci za pomoc w filmach. No ale na logikę, jeżeli wygraliśmy z nimi 6-1 z lekko rezerwowymi, to teraz z podstawą powinniśmy nie stracić bramki od razu i gonić wyniku.
Nie. Kurwa, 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 kurwa! Ja pierdolę!
Wypierdalaj.
Czy ja widzę łzy w twoich oczach? Wzruszyłeś się?
Ja jestem na skraju. Na skraju, ale...
Tak jest! Wracamy, kurwa! Rozjebiemy wszystkich! Wszystkich rozjebiemy!
Witam, na Discordzie ktośka powstała ostatnio liga serwerowa w Bubble League dla niewtajemniczonych, gierka z aktywności na Discordzie, więc jest całkowicie darmowa. Stworzona została druga dywizja, jedna potrzebujemy graczy, aby ją zacząć. Nie bój się, że nie znajdziesz drużyny, bo to właśnie ty możesz być kapitanem. Jeżeli nie chcesz, to zostaniesz dobrany, więc bez obaw. Co oferuje liga? Taktyków jakich mało.
Do ciebie nie chciałem. Wyślij tego fiuta, kurwa, do Czarnobyla, kurwa. Niech tam, kurwa, grzyby zbiera, to radioaktywne.
Kulturę.
Ojojoj, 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 ale mi, kurwa, szkoda, że akurat mam taką fajną power-upkę, przez którą wyrucham ci ostro w odbyt.
No i przede wszystkim family friendly atmosferę.
Fiutazin się zesrał, bo ma dwóch ojców i żaden tego nie kocha.